Kochani moi mili, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Ilona czyta dzieciom. A dzisiaj wybrałam bardzo fajny i humorystyczny wiersz. W ręku trzymam znakomitą książkę pod tytułem Jan Brzechwa i inni. Wiersze na cztery pory roku. Otóż dużymi krokami zbliżamy się, moi drodzy, do pięknej wiosny. Dlatego wybrałam wspaniały wiersz. Usiądźcie bardzo proszę i posłuchajcie. Julian Ejsmont, Taniec słonka w dziecinnym pokoju. Złote słoneczko o młodej wiośnie w pokoju dzieciny tańczy radośnie. Skacze na szafę, skacze na ścianę, wesołe, zalotne i roześmiane. Skacze na lewo, skacze na prawo, dzidzia się śmieje, a miś bije brawo. Dopadło słoneczko dzidzia lusterka, odbiło się w szklance, na sufit zerka. W mamusi zwierciadło śmiejąc się wpadło, na koniec zmęczone na ziemi siadło. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Wszystkie dzieci przytulam bardzo mocno do mojego serca. Do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!